You want it dripping your soul and cinnamon. I get you so high off the heat of my skin. Melt you like butter, leave you trembling. Your face.
Co tam, kochana, u ciebie słychać?
Jest mi niezmiernie miło, że mogę wziąć udział w tak wyjątkowym dniu i mieć przyjemność oglądać 80 dziewcząt jeżdżących motocyklami na torze Poznań.
No właśnie, bo dzisiaj jesteśmy na Speed Dayu w Poznaniu. Powiedz mi, czym przyjechałaś do nas i skąd? O, właśnie.
Mam ze sobą dzisiaj jeden z moich kilku motocykli. Jest to motocykl przygotowany stricte do stunt ridingu motocyklowego. Jest to Kawasaki ZX6R 636 0304 w nowych barwach, znaczy takich nowych, starych. Generalnie wróciłam do mojego ulubionego koloru. Także debiut, debiut.
No, my bardzo lubimy róż. <laughs> Mówisz o złotym oczywiście.
<laughs> Mówię o tym fioletowym kolorze właśnie, tak.
Boże, a, bo w tych okularach, o rzeczywiście, on jest fioletowy. Ja wszystko w nich widzę na różowo, Ewunia. Powiedz mi, w ogóle jeździłaś na torze kiedykolwiek tak w życiu? Ja mówię tak, bo ja wiem, że ty stunt, królowa, po prostu uwielbiam cię, ale czy jeździłaś tak sobie pojeździć motocyklem po torze?
Nie, i właśnie tak się zastanawiam, czy fajnie byłoby zacząć moją przygodę z jazdą po torze, bo nie mam doświadczenia, jeśli chodzi o jazdę na torze. Nigdy wcześniej też nie byłam tutaj w Poznaniu. Fajnie jest móc tego doświadczyć, spotkać się ze wszystkimi dziewczynami. Fajnie jest móc obserwować to, że mamy tutaj grupy różne levelowe, jeśli chodzi o umiejętności.
I rodzaje motocykli.
I tak, i po prostu o szeroką gamę motocykli. I myślę, że to mogłoby być coś fajnego i zdecydowanie nowego dla mnie. No natomiast na dzisiaj mam zaplanowane, słuchajcie, jazdy stricte stuntowe.
No tak, bo dzisiaj będą piękne pokazy.
<laughs> Także, no jakie będą, to nie wiem, na pewno jakieś będą. <laughs> Także no nie mogę się doczekać, żeby trzasnąć kilka willisów dla dziewcząt i nie tylko.
Ja mam wyzwanie, Dzikuska jedzie z tobą.
Tak, słyszałam. <laughs> Tak, słyszałam. Zostałam potem już o tym poinformowana.
Ale to tak na backstage'u.
Tak na backstage'u, dokładnie. Mniej lub bardziej oficjalnie. Natomiast no, bardzo jestem ciekawa nawierzchni. Podobno jest to fantastyczny odcinek asfaltowy, długa, prosta.
Hey clowns, get away. I ain't your cat and I ain't a stray. Try to drag me down, it ain't gonna go your way. Hot nails and gossip tales off of little kids and their sloppy gals try to drag me down.
No słuchajcie, no na pokazy stunt ridingu rzadko kiedy można sobie pozwolić na zorganizowanie takiego miejsca.
Tak, bo to są głównie jakieś określone place, prawda?
Przeważnie tak. Przeważnie jeśli chodzi o różne eventy outdoorowe, to pokazy stunt ridingu odbywają się na kostkach brukowych, tak? I to nie jest najlepsza do tego typu jazdy nawierzchnia, jest bardzo trudna nawierzchnia. Dlatego tym bardziej jestem ciekawa tej tutaj asfaltowej, bo wygląda, słuchajcie, idealnie.
Gather round, I got something to say. You don't like it, hell, get out of my way. You ain't gonna drag me down today.
Plany na przyszłość, bo znamy twoje wszystkie dokonania z przeszłości, a teraz planujesz coś w ogóle na przyszłość? Jakoś takie masz wyjazdy, może za granicę, gdzieś tutaj coś się dzieje w Polsce, bo jeżeli się coś dzieje, to my chętnie się dowiemy o tym.
<laughs> Słuchajcie, na pewno będę Was informować na bieżąco. Także zapraszam serdecznie na moje kanały social media, Ewa Stunts. No, kilka, słuchajcie, kilka dużych projektów siedzi już u mnie w kieszeni, ale na razie są jeszcze super tajne. <laughs> Także musicie poczekać. No plany, jakie plany? No słuchajcie, jeździć. No jeździć, no. Jeździć, spełniać marzenia. Po prostu takie są moje plany.
A w ogóle, a jakieś wskazówki dla dziewczyn, słuchaj, bo jesteś naprawdę z tego, co ja wiem i myślę, że bardzo dużo osób wie, jesteś jedyną kobietą, która uprawia tego typu dyscyplinę. Bierzesz udział w pokazach wraz z mężczyznami i naprawdę po prostu robisz, ja widziałam niejedną rzecz i już od kilku lat bardzo cię obserwuję i nawet jeżdżę z tobą czasami na te pokazy. Takie wskazówki, jakby dziewczyny chciały uprawiać ten sport.
Jeździć, jeździć i jeszcze raz jeździć. I się nie poddawać. I to jest tak, że no każdy upadek to jest pewnego rodzaju lekcja. I generalnie, słuchajcie, Od każdego motocykla można zacząć, bez względu na pojemność tego motocykla, bo tutaj często dziewczyny pytają mnie o pojemność motocykla, tak? No tu nie ma po prostu żadnej wytycznej, tak naprawdę wheeliesy, czyli jazdę na kole, na tylnym kole możemy wykonywać nawet na rowerze, tak?
Tak.
Czyli jakieś pierwsze kroki, podstawy możemy zdobywać po prostu na jednośladzie, bez względu na to, czy to jest 125, czy to jest 250, 600, czy nawet wyższa pojemność.
Mhm.
No i przede wszystkim zadbajmy o odpowiednią, profesjonalną odzież, tak jest, ochronną i kask, nie zapominajmy o tym.
Odzież.
I co jest jeszcze ważne? Ważne jest, abyśmy po prostu podejmowali właściwe decyzje i nie narażali innych uczestników ruchu. Znajdźmy sobie jakieś bezpieczne do tego miejsca. No i trenujmy po prostu. Trenujmy, trenujmy i trenujmy.
Nie pytam, ile masz lat, ale powiedz mi, nie, to jest nieważne, ale powiedz mi, ile miałaś lat, jak zaczęłaś w ogóle uprawiać stunt?
Wiecie co, wszyscy mnie o to pytają, a ja zawsze mówię, że swój pierwszy motocykl kupiłam mniej więcej na przełomie 2008 i 2009 roku. Myślę, że to był gdzieś tak koniec 2008 roku. Wtedy też po prostu zabrałam się za przygotowanie tego motocykla, bo to był motocykl powypadkowy, słuchajcie, w okropnym stanie. I natomiast silnik miał w bardzo dobrej kondycji, to było dla mnie najważniejsze, to była Honda CBR 600 F3, więc przygotowania jakby najpierw naprawa, to ja miałam takie dwa etapy przygotowań, bo to była najpierw naprawa tego motocykla, tak, a dopiero później przeróbka pod stunt riding motocyklowy, czyli budowa crash cage'u, czyli tak zwanej klatki chroniącej nasz silnik motocykla. Także no, te etapy od kupna po naprawę i po przeróbkę tego motocykla do stunt ridingu no, zajęły sporo czasu. No ale wtedy właśnie moja przygoda się zaczęła ze stunt ridingiem. Znaczy w sercu zaczęła się już dużo wcześniej. Natomiast spełniać tak faktycznie zaczęła się mniej więcej od 2009 roku.
A powiedz mi, a jak mężczyźni cię przyjęli do swojego grona? To bywa różnie, prawda? No bo to jest tak, że no, kobieta, taki sport, wiemy, że mamy dużo sławnych nazwisk, które też uprawia tego typu sporty. I jak oni w ogóle cię widzą na tej arenie?
Bardzo ciężkie pytanie, bo powiem ci szczerze, że ja nie mam zielonego pojęcia. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, jak mnie widzą inni i myślę, że odnośnie tego twojego poprzedniego pytania o wskazówki dla dziewcząt.
O.
Bez względu na to, czy to jest wskazówka dla dziewcząt, czy dla mężczyzn, po prostu wydaje mi się, że fajnie jest się po prostu sfokusować na sobie, na swoich marzeniach, na swoich celach I po prostu nie zastanawiać się, jak nas widzą inni, jak o nas pomyślą, jak nas ocenią, jak nas postrzegają, bo to naprawdę nie ma żadnego znaczenia.
I co pomyślą o nas i powiedzą.
A przychylni nam ludzie znajdą się prędzej czy później. No i fajne jest to, że po prostu pasje przyciągają i zbliżają ludzi i prędzej czy później tych bliskich sobie ludzi człowiek po prostu znajduje. I to jest fajne. I po prostu... A jeszcze odnośnie krytyki. Fajnie, krytyka nas nie burzy, tylko buduje.
I tak zakończmy tę puentę. Słuchajcie, dziękuję ci ślicznie, Ewuniu.
Great. No, there's no going back for sure. Stay. You try to leave, it just gets worse. You should never have come, now it's too late. It's real. Don't even try to let go. Deal's a deal. Didn't your mama teach you so? You came looking and sweetheart, you found it. I'm trouble. I'm trouble. I'm trouble, and it surrounds. I'm trouble. I'm trouble. I'm trouble. Yeah, you found me. I'm trouble. I'm trouble. I'm trouble, and it surrounds me. I'm trouble. I'm trouble. I'm trouble. Yeah, you found me.